Przekraczanie własnych granic, barier, wyznaczanie nowych celów. Trochę towarzystwa, trochę konkurencji, sportu, aktywności, wspólnego czasu.
Byłem ostatni jako biegacz, ale dostałem medal. Lubię biegać, lubię bawić się w berka i się ścigać.
Jakieś piąteczki, myślę, będę na razie próbować, a później kto wie, może dziesiątka, może barbórka. No super sprawa, po prostu uwielbiam. Tak się dobrze człowiek czuje biegnąc, no coś fantastycznego.
Tutaj jestem chyba czwarty czy piąty rok z rzędu, no bo tyle biegam od pięciu lat, no i każdego roku jestem jako rybniczanin, no to chcę brać udział czynny w każdej imprezie, która jest w Rybniku.
Tak samo jak dla wielu innych znajomych, zawsze pierwszy oficjalny to był półksiężycowy. Dla wielu ludzi z roboty mojej, z pracy, jestem nauczycielem, w związku z tym sporo nas biega i zwykle jest to półksiężycowy.
No taki mieliśmy w pracy taki malutki zakład, że wszyscy startniemy. Akurat siedem dziewięć rocznik, chcemy zobaczyć, jak to będzie, nie?
Mamy dużo energii. Generalnie w dniu dzisiejszym, przynajmniej w moim wydaniu, jest to drugi bieg, także już <laughs> rozgrzewka jest zrobiona. No i dzisiaj lecimy w rodzinnym składzie.
Tak, ja mam, ja mam, ja mam lekki stresik, bo to jest mój pierwszy bieg po porodzie, także zobaczymy, co będzie.
Trzy, dwa, jeden.
Trasa była wspaniała, biegło się wyśmienicie, kibiców było mnóstwo, dopingowali, trąbili. Jestem mega zadowolona, biegłam na sto procent.
Pokonanie własnych słabości e, i tak mówię, być, być coraz lepszym, ale od siebie, nie od innych, tylko od siebie.
To jest najlepszy biegacz świata. No chyba jakimś piątym od końca kilometrze pociągnął mnie do samej mety.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Tak się nawiązują prawdziwe znajomości. Porządne. Można liczyć na...
Biegowe przyjaźnie.
Tak, dzięki, piona.
Dzięki.
Za każdym razem, jak wychodzi się na trening, e, człowiek dostaje takiego powera, przestaje myśleć o problemach i staje się pozytywnym człowiekiem.
Nie biegłem na życióweczkę, to nie warunki, nie? Na życiówkę to musi być dziesięć stopni, nie? A nie dwadzieścia. Ale cztery minuty poniżej życiówki, także nieźle.
Każdy tutaj walczy głównie ze sobą, to jest w tym wszystkim najwspanialsze. Oby nam zdrowie pozwalało wszystkim robić to nie tylko teraz za młodu, tylko jak najdłużej, oby do końca życia.